Dzień dobry, witajcie kochani. Jestem, jestem. Mam nadzieję, że czekacie już w gotowości do tego, żeby razem wspólnie poćwiczyć i każdego dnia podjąć to wyzwanie, kontynuować je i sprawić, żeby można było jak najdłużej funkcjonować w zdrowiu, w radości i w pełnej sprawności. Zapraszam Was na pięć rytuałów tybetańskich. Codziennie ćwiczymy, ćwiczymy o takiej porze, jaka jest dla Was najdogodniejsza. Ja zamieszczam swoją gimnastykę teraz w wakacje również wtedy, kiedy mogę i myślę, że w każdej chwili możecie sobie z tych nagrań skorzystać i razem ze mną poćwiczyć, a będzie to wystarczającą motywacją do tego, żeby jednak każdego dnia chociaż coś zrobić dla siebie, skupić się na swoim ciele, skupić się na oddechu, na fantastycznym narzędziu do rozluźniania naszego ciała i pozbywania się z niego napięć, po to, żeby można było przeżyć długie lata w zdrowiu, w pełnej sprawności i w radości z tego życia, bo właśnie na tym nam zależy. Chcielibyśmy żyć jak najdłużej, w związku z tym trzeba pomyśleć o tym, żeby ta jakość życia również była bardzo dobra i żeby zdrowie nam dopisało, żebyśmy mogli tym życiem się cieszyć. Ćwiczymy pięć ćwiczeń, które zostały w taki sposób opracowane, żeby poruszyć wiry energetyczne w naszym ciele. Jednocześnie zwracamy uwagę na nasze ciało i wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swojej możliwości, powoli wprowadzając je w życie. Jeżeli dopiero zaczynacie, zacznijcie od kilku powtórzeń po to, żeby przyzwyczaić ciało i stopniowo zwiększajcie tak, żeby osiągnąć pełną ich liczbę dwadzieścia jeden. W trakcie gimnastyki popijamy wodę i ja przypominam o tym, przygotujcie sobie koniecznie kubek z wodą. Ja piję ciepłą od rana, niezależnie od tego, jaka jest pogoda za oknem. I w trakcie gimnastyki skupiamy się na oddechu. Świadomie oddychamy, oddychamy do brzucha po to, żeby się lepiej porozluźniać i po to, żeby zbudować sobie narzędzie, do, do którego w każdej chwili, każdego dnia możemy wracać i pomagać sobie w trudnych sytuacjach stresu, bólu, napięć, a to jest naprawdę narzędzie, które pomoże nam nasze ciało rozluźnić. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl w oddechu łączę ciało, ducha i umysł, czyli znowu oddech jest myślą przewodnią. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł i od tego oddechu zaczynamy. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, zwróć uwagę na stopy, żeby były względem siebie ustawione równolegle. Wyciągnij sylwetkę w górę. Odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu i połóż sobie dłonie na brzuchu. I wciągając nosem powietrze, uruchamiamy mięśnie brzucha tak, żeby brzuch napełnił się jak balonik. Chwilę wytrzymujemy i wypuszczając powietrze rozluźniamy mięśnie, opróżniamy brzuch. I tak licząc do pięciu wdech I do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajamy się do tego rytmu. Cały czas oddychając, złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij się w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ w pierwszym rytuale będziemy kręcić się wokół własnej osi. I żeby nie zakręciło się w głowie, ta głowa pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało się obróci i dopiero wtedy. Szybko odwracamy głowę, wracając wzrokiem na ten punkt, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie w prawą stronę. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak już wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Kręgosłup przyklejony do maty, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, palce stóp mocno zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij mocno w górę stopami nogi, starając się, żeby kolana były wyprostowane. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć.
Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. W oddechu łączymy ciało, ducha i umysł. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. I dwadzieścia jeden. Wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś za pomocą rąk. Popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę mocno w górę. Oprzyj sobie dłonie o pośladki, a głowę spuść w dół. I na wdech unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając do siebie łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Pilnuj bioder, żeby nie uciekały do przodu. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście.
Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. I dwadzieścia jeden. Wydech. Rozluźnij, kręcąc głową, ramionami. Popij wodę i usiądź do rytuału czwartego. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach. Głowę spuść w dół. I na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę, łokcie kierując lekko na zewnątrz. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Oddech łącząc ciało, ducha i umysł. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. I dwadzieścia jeden. Wydech. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palcem, pokręć nadgarstkami w przód i w tył.
Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę. W prostszej wersji ćwiczenia możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby nie obciążać nadgarstków. Unieść do góry głowę. Podnieś całe ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki, naprężając i nogi, i grzbiet. Wersja trudniejsza. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś głowę, pociągnij całe ciało w górę. Możesz ewentualnie na macie pozostawić kolana i przenieś na wdech pośladki w górę, kierując łokcie lekko na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Oddech łączę ciało, ducha i umysł. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech.
I dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na boku. Noga, na której leżysz, jest wyprostowana, palce mocno zadarte do góry. Opieramy się na łokciu, ale ramiona są luźne. Druga noga przełożona do przodu, przyciągamy ją dłonią do uda i pracuje noga wyprostowana, unosząc się w górę i w dół. Wdech i wydech. Wykonaj to ćwiczenie w swoim tempie. Rozluźnij i zmiana strony. Mocno zadarta stopa do góry, drugą nogę przyłóż i przyciągnij do uda. Luźne ramiona i zaczynamy wdech i wydech. I rozluźnij. Podnieś się, popij wodę. I ostatnie nasze ćwiczenie, czyli deska. Połóż się na brzuchu, rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach, a ja nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Wytrzymaj w pozycji deski tak długo, jak długo możesz.
I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się dokładnie pod barkami. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj, uśmiechaj się i cały czas zaciskaj pośladki. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się teraz wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy, pozwól, żeby ciało się rozluźniło. Oddychaj do brzucha i poczuj, jak oddech przepływa przez całe Twoje ciało. Świadomie rozluźniaj poszczególne partie ciała. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Rozluźnij plecy, barki, ręce, kark, głowę, rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Poczuj, jak wszystkie mięśnie puszczają napięcie. Podziękuj swojemu ciału za wysiłek, jaki włożyło w dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Przeciągnij. Popij wodę. I jeszcze chwila na gimnastykę twarzy. Znajdź sobie wygodną pozycję, taką, żeby plecy były wyprostowane, łopatki, ramiona ściągnięte w dół, broda uniesiona do góry. I będziemy ćwiczyć uśmiech. Zawijamy dolną wargę za dolne zęby. Górna warga mocno odsłania nam górne zęby i staramy się unieść policzki jak najwyżej. Podnosić je i opuszczać. Jeżeli czujecie, że mocno marszczą się Wam kurze łapki, to można sobie przytrzymać je i wyprostować. Cały czas oddychamy, pilnujemy ramion, żeby były w dole i zaczynamy.
dziesięć powtórzeń i rozluźnij. Wdech, wydech i jeszcze raz. Rozluźnij. Ostatnia seria. I rozluźnij. Popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę. A jeżeli macie ochotę potańczyć sobie ze swoim ciałem, skontaktować się z nim i znaleźć napięcia, które warto jeszcze bardziej zaopiekować się nimi i porozluźniać, to zapraszam Was dzisiaj na godzinę dwudziestą na taniec terapeutyczny online. Szczegóły znajdziecie w opisie do tego filmu. Dziękuję, życzę pięknego dnia i do zobaczenia jutro.